Dzień dobry kochani, witam serdecznie. Na dzisiejszej lekcji nauczymy się konstruować symetralną naszego odcinka. Co to jest symetralna? Krótkie przypomnienie. Jest to oczywiście prosta, prostopadła do naszego odcinka i przechodząca przez środek tego odcinka lub inaczej dzieląca ten odcinek na pół. Co potrzebujemy do konstrukcji? No oczywiście jak widać cyrkiel, linijka i ołówek. Czasami przydaje się również gumka. Zaczynamy od narysowania dowolnego odcinka, podpisujemy jego końce, zaznaczamy oczywiście końce naszego odcinka. No jak już mamy przygotowany odcinek, to przystępujemy do działania. Bierzemy cyrkiel i nóżkę naszego cyrkla stawiamy na jednym z końców naszego odcinka. Następnie rozciągamy cyrkiel w ten sposób, żeby jego rozwartość była większa niż pół. Oczywiście może być to długość naszego odcinka lub nawet więcej niż nasz odcinek. Ważne, żeby przekroczyć połowę naszego odcinka. Jeżeli rozwartość ustawimy na więcej niż pół naszego odcinka, wówczas możemy narysować łuk. Nie żałować tego łuku. Rysujemy wielki łuk, a następnie przenosimy ten cyrkiel, nie zmieniając rozwartości, na drugi koniec naszego odcinka i z drugiego końca zataczamy łuk o tej samej rozwartości, w ten sposób, żeby przecięły się te dwa moje łuki. Jak widać, moje łuki przecięły się w dwóch punktach. Jeden punkt i drugi punkt. Jeżeli już mam utworzone punkty przecięcia, jeżeli ktoś by narysował za małe łuki, to oczywiście musi poprawić rysunek. Przykładamy linijkę do tych dwóch punktów i odrysowujemy naszą prostą. W ten sposób prosta, która powstała, u mnie zielona, jest to prosta, która nazywa się symetralną naszego odcinka. Jeszcze oczywiście na koniec można zaznaczyć, że mamy kąt prosty, czyli łuk i kropkę. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję kochani za uwagę i życzę udanych konstrukcji.